Modelarstwo zdalnie sterowane jest taką odmianą modelarstwa, gdzie mamy do czynienia z bardzo zaawansowaną technologią. Że to nie są, powiedzmy, zabawki, tak jak się kupuje, najpopularniej mówić, można powiedzieć, w hipermarkecie. One wyglądają podobnie, mają też cztery koła, wyglądają jak mały samochodzik, ale no, różnica między właśnie zabawką a modelem jest no, kolosalna. Poszczególne mechanizmy i podzespoły, które występują w tych modelach, można powiedzieć, są odwzorowaniem całych zespołów mechanicznych, które występują w samochodach w skali 1:1. Modele samochodów napędzane są albo silnikami elektrycznymi, albo silnikami spalinowymi. W zależności od tego, gdzie chcemy jeździć, możemy sobie kupić model terenowy, który będzie jeździł praktycznie po wszystkim, po piachu, po błocie, po śniegu, można nawet czasem zimą <laughs> pojeździć, albo model typowo przystosowany do jazdy po asfalcie, taka typowa wyścigówka. Modele dla początkujących, no to są proste zestawy zazwyczaj, które osiągają prędkości rzędu 30-40 na godzinę. Ewentualnie przy odpowiedniej modyfikacjach, ustawieniu potrafią osiągnąć nawet do 120 do 130 km na godzinę, rozpędzić się do tej prędkości w ciągu kilku sekund. To już są naprawdę takie typowo zawodnicze konstrukcje. Są wykonane przede wszystkim głównie z włókien węglowych, z aluminium. Silniki bezszczotkowe, które osiągają moce rzędu 700 watów, czyli to jest praktycznie jak prawie jeden koń. Ile powiedzmy posiadamy kompletów akumulatorów, tyle będziemy jeździć. No niestety pobór mocy przez te silniki jest dosyć duży i taki model powiedzmy na pakiecie akumulatorów potrafi jeździć tylko 10-15 minut przy pełnej prędkości. Przy modelach spalinowych mamy ten komfort, że w każdej chwili możemy dolać paliwa i jechać dalej.
Tak naprawdę te modele są bardzo wytrzymałe jednak i niektóre te terenowe wersje potrafią bardzo dużo znieść. Przeciążenia tam panujące przy skokach, przy lądowaniu są naprawdę bardzo duże, ale jakoś to powiedzmy momentami raczej to wytrzymuje. Aczkolwiek no, zdarzają się powiedzmy takie dzwony, że no niestety koło się urwie, wahacz się złamie, amortyzator pęknie, no i w tym momencie, no tak jak w rzeczywistości, no to jak w prawdziwym życiu, no trzeba naprawić, no. No i to jest właśnie też właśnie to, co odróżnia zabawki od modeli, że w tym momencie dysponując instrukcją, schematem, możemy każdą część znaleźć, zidentyfikować po numerze seryjnym i dokupić ją i wymienić, tak jakby się naprawiało samochód w serwisie. Jest czasami więcej grzebania niż jeżdżenia, no ale na tym polega właśnie to hobby, żeby coś budować, coś składać, reperować a oprócz tego tym jeździć. Modelem wyjętym z pudełka oczywiście można wziąć udział w zawodach, ale żeby poprawić jego osiągi, możliwy jest jego tuning i dostosowanie do warunków panujących na torze. Więc w tym przypadku wymieniamy, dobieramy twardość opon, dobieramy twardość amortyzatorów, dobieramy przełożenie w skrzyni biegów. Wyścigi są najbardziej przypominają wyścigi Formuły 1 z racji tego, że wyścig finałowy, gdzie bierze powiedzmy udział 5-10 modeli, w zależności od tego, jak przebiegły eliminacje, trwa 15 minut i no niestety no, zbiornik paliwa w takim modelu przy takiej ostrej jeździe na torze starcza na 5 minut, więc niestety konieczne są dotankowania, więc podczas wyścigu zjeżdża się do boksu, jest szybkie dotankowanie i model wraca na tor, jedziemy dalej <laughs> i się ścigamy. Zasada jest taka, że wygrywa ta osoba, która w ciągu 15 minut wyścigu finałowego przejdzie jak największą liczbę okrążeń. Maciek Czernik, od 4 lat zajmuje się modelarstwem, od 2 lat jeżdżę w zawodach w teamie HPI Racing Team Polska. No i właśnie chciałem spróbować Was zarazić do mojej pasji, do mojego hobby. Polecam to naprawdę każdemu.